Dzień dobry, witam wszystkich w kolejny wtorek, w kolejny wtorek, w którym przygotowaliśmy dla Was kilka fajnych rzeczy, mam nadzieję, także moi kochani, zrobiło się nam tutaj trochę słuchawkowo, zegarkowo, ale na przełamanie tego trendu mamy też jednego laptopa, więc mam nadzieję, że te rzeczy, które mamy tutaj przygotowane, Wam przypadną do gustu. Także standardowo zapytam kolegi, czy mamy przygotowaną e, ankietę.
Mamy przygotowaną, ale jeszcze nie dodaną, więc zaraz pojawi się ankieta, w której oczywiście będziecie mogli zagłosować na... Mm, o, cześć Piotrek. W ogóle potrzebuję czat też widzieć na ekranie, no i wiadomo, TikToka też by przydało się mieć. Mam go tutaj, ale co na dużym ekranie, to na dużym ekranie jednak. E, także witam wszystkich serdecznie jeszcze raz, witam Cię Piotrze i co? I będziemy czekać tutaj na e, rozwój e, wydarzeń. Cześć Robercie. Szczała, tak. Szczałka, Szczałka Robert. E, co? E, zaraz pojawi się ankieta, wy oczywiście już możecie na Facebooku napisać, czy któraś z tych obecnych rzeczy e, jest dla was tą, która powinna się pojawić jako pierwsza. Cześć Piotrek. Mamy słuchawki Sony, nieużywane, nowe, fabryczne, dokanałowe. Tutaj są słuchaweczki jeszcze zapakowane, czarne W F tysiąc X M pięć i takie słuchaweczki nowe, około tysiąc złotych w sklepach. Najtańsze za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć znaleźliśmy w sklepie, a tak mniej więcej tysiąc dwieście złotych one sobie latają. Mamy też smartwatcha yy, Huawei Pro trzy. To była jaka wersja? To była ta wersja Elite.
Elite.
Tak jest, Elite. Mamy też Guessa, smartwatch Guessa. Mamy słuchaweczki bardzo wysokiej jakości wykonane. Bardzo wysokiej jakości wykonania. <laughs> Słuchaweczki. Mamy słuchawki Bowers and Wilkins. Słuchawki nauszne, Bluetooth. Bardzo fajne, też około tysiąca złotych nowe latają. tysiąc dwieście w tych okolicach. Cena zegarka. Wszystko będziemy tutaj licytować. Wszystko będzie odbywało się drogą sprzedaży aukcyjnej. Także tutaj, jeżeli chodzi o ceny, nie pytajcie mnie, bo jeszcze sam nie wiem. Zaraz będziemy zaczynać z pierwszą rzeczą. E, oryginał, tak, oryginał. Wiadomo, że oryginał. Na wszystko jako firma dajemy gwarancję, także jest oryginał. Fakturka, paragon, wiadomo. Kochani, no i jest laptop. Laptop ThinkPad e, Pro trzynaście trzy generacji czwartej z i pięć z trzydzieści, z trzydziestoma dwoma gigabajtami ramu i pięćset dwanaście dyskiem N V M E. I oczywiście cały komplecik do tego laptopa jest. E, także co? Co byście chcieli jako pierwsze? Jeżeli zaraz się nie dowiemy, to start, wystartujemy sobie z rzeczą taką dobrą na start. Może z jakimś smartwatchem. Zobaczymy. Tak, bo tutaj eksperci nie są zgodni, nie są, nie są zgodni, nie są zgodni jak zawsze. Jest pół na pół. To co, może słuchawki? Może jednak słuchawki. Sony. Polecimy z Soniaczami. Fajne, nowe, nieotwarte, dobra cena na nie będzie, także będziemy mogli sobie zacząć z Słuchaweczkami. Czy mamy monety złote? E, czy mamy monety złote? Słuchaj, będą monety dzisiaj, będą monety, ale srebrne. Srebrne, nie? Będzie tuba cała srebrnych monet, także dzisiaj złotych monet nie mamy, ale normalnie co tydzień praktycznie są. Po dwie, nawet po trzy. Czy to ruskie ruble, czy to dolary amerykańskie, bardzo różne się trafiają monety. Polski orzeł bielik też był ostatnio, także coś się, coś się zawsze znajdzie. Dobra, to co? Zaczniemy sobie ze słuchawkami. Tutaj oczywiście przypominam tylko, że linki do licytacji, jak chcecie, to macie w bio, bo tutaj na TikToku wiadomo, przyjmowanie, <laughs> przyjmowanie ofert wiązałoby się z tym, że nic byśmy nie sprzedali. Także zapraszamy na Dom Aukcyjny D P K, na Facebooku, na YouTubie, linki macie na naszym profilu TikTokowym. Czy jest niemiecki orzeł bielik? Mm, tak jest, tak zwany Volksdeutsch. Orzeł Volksdeutsch, taki może by się znalazł. Dobra, wracajmy do słuchawek. O dwieście, dwieście zaczynamy, pięćdziesiąt podbijamy. Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt od Krzysia, który napisał dom dwieście pięćdziesiąt, ale rozumiemy, że czasami w szranki wchodzą słowniki. I tutaj D P K zmieniło na dom. Jest D P K dwieście pięćdziesiąt, Krzysiu, od Piotra też mamy, ale Piotrze trzeba dać jeszcze pięć dyszek więcej. Jakie monety? No różne, no tak jak mówiłem, ostatnio mieliśmy orła bielika, mieliśmy e, ruskie ruble, mieliśmy dolary amerykańskie, większe, mniejsze. Także tych złotych monet tutaj się trochę przewija. E, a jakie będziemy mieli? To będziemy mieli, e, to będą te kanadyjskie, kanadyjskie dolary, dwadzieścia pięć sztuk w tubie srebrne. E, mamy trzysta, mamy trzysta, e, także czekamy na trzysta pięćdziesiąt. O, Adam, sześćset, to Adam, szybciutko Adam dorzuca jeszcze pięć dyszek i tu już ci mogę powiedzieć, sześćset pięćdziesiąt to jest cena minimalna. A sk- skąd wiesz, że nie mam praw ani pozwolenia? Mamy, oczywiście. E, mamy oczywiście sp-, e, tam, gdzie odbywają się licytacje na naszych pozostałych kanałach. Jest regulamin, można się wejść, zapoznać. E, monety bulionowe inwestycyjne, tak, no też się zda-, zdarzają, tak? Takie jak Krugerandy na przykład też mamy. Czekamy na sześćset pięćdziesiąt. sześćset pięćdziesiąt to będzie cena minimalna za te słuchawki. Tak jak mówiłem, nowe w sklepie najtaniej znaleźliśmy za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Te też są nowe, są jeszcze nie otwarte. Tak jak widać, ten kartonik nie zrywany nigdy. Tutaj jest możliwość, taka strzałeczka, zerwać sobie, otworzyć, a tu nie możesz. Mogę. Eee, czy bulionowe to są takie, co się daje do rosołu? Tak jest, tak jest. To są właśnie takie. E, także masz e, możliwość wołowe, tak, drobiowe. Monety bulionowe są różne, tak? <laughs> Pablo dobrze napisał, co zgłaszaj, tak jest. Do komendanta najlepiej, albo do dzielnicowego. O.
E, czekamy na sześćset pięćdziesiąt. Czy będziemy mieli sześćset pięćdziesiąt słucha-, za słuchaweczki dokanałowe, czarne Sony? Bardzo ładnie grają, słuchajcie. Oczywiście są zintegrowane z tymi wszystkimi, e, asystentami głosowymi, tak? Tak jak macie iPhone'a, no to wiadomo Siri, jeżeli macie, e, Androida, no to jest, e, że tak powiem, asystent Google'a, ewentualnie, e, Alexa Prime, tak? W pudełeczku z ładowarką. Znaczy generalnie masz tak przewód ładujący na U S B C, tak? No i masz te pudełko, pudełko, które też ładuje ci słuchawki, tak? Także czekamy na sześćset pięćdziesiąt, jeszcze chwilę. E, jeszcze mamy ile? Jeszcze kilka minut mamy, żeby tą licytację pociągnąć, takie trzy minutki, da te słuchaweczki, także być może ktoś się zgłosi. E, ty, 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 ty. Wysyłka do Niemiec jest możliwa, tylko powiem tak. E, czy lubię mandarynki? E, tak, jak Marcin. Jeżeli chodzi o wysyłkę do Niemiec, no to tylko... Yy, czy mamy hulajnogę elektryczną? Adam, była z dwa tygodnie temu, była hulajnoga? Coś takiego. Z dwa tygodnie temu mieliśmy. Seba, masz linki w bio, e, u nas, linki w bio. E, w bio na TikToku, czyli na naszym profilu TikTokowym masz linki, albo sobie możesz wpisać ręcznie Dom Aukcyjny D P K na Facebooku, na YouTubie, tutaj i tutaj lecą transmisje, na których można wziąć udział, tak, w licytacji. Na TikToku niestety nie można. Piwko można, ale na TikToku nie można. E, tak, słuchajcie, wysyłka do Niemiec, bo nie odpowiedziałem. Jest możliwa, tylko trzeba zapłacić dodatkowo, bo na terenie Polski wysyłamy za darmo zawsze, każdą rzecz. Czy to jest za stówkę rzecz, czy za dwadzieścia tysięcy, wysyłamy to za darmo, ale do zagranicznych, że tak powiem, klientów niestety trzeba dopłacić. Czy zegarki druga godzina licytacji? Tak, będzie Longines, będzie Omega, vi, e, Omega, Omega, Omega Genève Vintage będzie, tak, w drugiej godzinie. Ale w trzeciej też się coś znajdzie, nie będą dwa zegareczki, także siedemnasta trzydzieści, dziewiętnasta, dobra, musiałem sobie przypomnieć. <laughs> Czekamy na sześćset pięćdziesiąt w dalszym ciągu za te słuchawki. Sony, nowe. Zobaczcie sobie ceny w sklepach, oczywiście macie tu model, tutaj jest napisany model, tak, W F tysiąc X M pięć. Wpiszcie sobie w Google, zobaczycie, że najtańsze są za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. My chcemy sześćset pięćdziesiąt złotych, to jest cena minimalna. E, do paczkomatu czy kurierem? E, panie e, Jacku, dokąd wysyłamy? Wszędzie. No jasne, że tak, wszędzie. I do paczkomatu, słuchajcie, i kurierem, e, i nawet e, do naszych punktów możemy wysłać. Jeżeli macie blisko nasze punkty, mamy ich osiemnaście. E, jak to działa tutaj? Tutaj nie działa właśnie. Jeżeli byś chciał wziąć udział, no to tak jak tu jest napisane, e, linki są w profilu TikTokowym naszym. Albo wpisujesz sobie dom aukcyjny D P K. Jak wpiszesz sobie czy na YouTubie, czy na Facebooku, wyskoczy ci nasz profil, e, i tam możesz wziąć udział, tak? Tam jest e, transmisja. Dam pięćset pięćdziesiąt. No nie, no już mamy sześćset, a chcielibyśmy sześćset pięćdziesiąt. Jest Kinga, cześć Kinga. Smartwatche są Kinga. Ale czekaj, czy będą jeszcze smartwatche dzisiaj? Nie, takich typowo damskich nie mamy.
Co się stało? YouTube'a nam wypięło. To chyba musimy zrestartować transmisję, co?
Live jest. Nie, live jest.
Live jest.
Ale na czacie tylko czacie.
Ale nie widzimy komentarzy.
No.
To co możemy z tym zrobić?
Zaraz się ogarnie, dobra.
A chyba na restreamie musiałbyś odłączyć kanał i podłączyć.
Mm.
Tylko pokaż mi, e, pokaż mi komentarze z... Czy tam padła jakaś oferta? Eee... Nie! Karol, sześćset pięćdziesiąt to jest minimum. Dobra, Karola przeczytaliśmy, to dawaj szybko zrób e, restart. Mamy od Adama sześćset pięćdziesiąt złotych, także co, sześćset pięćdziesiąt po raz pierwszy. E, tak, Mariusz, coś nam e, się odpiął e, YouTube, ale zaraz wrócimy tutaj, zaraz go zrestartujemy i, i będzie w porządku. sześćset pięćdziesiąt, skąd bierzemy te rzeczy? Dobra, już tłumaczę. E, tym razem już nie na śpiesznie, powiem szczerze i uczciwie. Mamy punkty, w których skupujemy przedmioty od ludzi, tak? Mamy komisy, mamy sieć komisów, mamy osiemnaście punktów. No i z tych punktów od czasu do czasu zabieramy sobie jakieś rzeczy i sobie tak wrzucamy tutaj na transmisję. Skarbowy ma już film. I dobrze, może wpadną policytować. To jest dobra opcja. Także zapraszamy wszystkich ze skarbówki. I nie tylko. Zapraszamy wszystkich. Kinga, co dzisiaj w tej godzinie? Co dzisiaj w tej godzinie? Co w tej godzinie? Bo mamy cztery godziny, tak? Ale w tej godzinie mamy tak. Mamy zegarek smartwatcha Guessa, mamy smartwatcha Huawei'a Pro, trójeczkę. Mamy y, słuchawki Bowers and Wilkins, mamy słuchawki Sony, które e, właśnie robimy sobie po raz drugi. Jesteś na stronie Restreama? Możesz e, wypiąłeś?